Poranek nowego spojrzenia. Dziś możesz otworzyć oczy szerzej niż kiedykolwiek wcześniej. Nie tylko patrzeć, ale widzieć. Zrozumieć, że życie jest snem, z którego budzisz się, gdy zaczynasz być naprawdę obecny. Usiądź w ciszy, skup się na oddechu i powtarzaj mantry, czując, jak każde słowo budzi w tobie światło świadomości. Jesteś gotów? Zaczynamy. Widzę więcej niż oczy mogą zobaczyć. Moja świadomość jest światłem, które nie gaśnie. Budzę się do życia w prawdzie. Każda chwila niesie przesłanie. Ufam wewnętrznemu prowadzeniu. W ciszy słyszę głos duszy. Moja świadomość jest nieograniczona. Z każdą myślą tworzę swoją rzeczywistość. Jestem czystym istnieniem. Dziękuję za przebudzenie, które trwa. Korzyści wynikające z tych właśnie mantr to przede wszystkim regularne powtarzanie tych mantr, które zwiększa jasność myślenia, uczy uważności i otwiera umysł na głębsze zrozumienie światła. Takim podsumowaniem, które możesz powtórzyć za mną, jest: budzi się we mnie światło świadomości, które rozświetla każdy krok mojego życia. W Iskrze Życia TV tworzymy przestrzeń przebudzenia bez abonamentu, bo świadomość nie może mieć ceny. Wesprzyj naszą misję dowolną kwotą wpłaty na zrzutkę. Link do niej znajdziesz w opisie tego nagrania. Życzę Ci wspaniałego poranku, udanego ze wszechmiar dnia. Mówił Marek Zadęcki. Zapraszam jutro punktualnie o godzinie 7.